Ty, czekaj. Aktualizacja T F dwa? <gasps> O! Versus Saxton Hale. Działa. Zaktualizuj. Zobaczymy. Zobaczymy. Versus Saxton Hale, ten oficjalny tryb na Valve Matchmaking serwerach, to jest druga rzecz, na której faktycznie chcę pograć. Co to jest? Co to jest za menu? <laughs> Co to jest? Okej, to jest akurat dość śmieszne, zabawne. Co ja dostałem? No, skrzynki, ale super. Ale tak, witam was. E, jak kliknę w swobodny, to tu powinien być teraz V S H. Zobaczcie, i tutaj są te mapy. Ludzie, co pisali, że te mapy są i one są tutaj, tylko ja ich nie widzę. Jesteście stupid. Jesteście stupido. Jesteście stupido. Zobaczymy, jak ten versus Saxton Hale oficjalny działa, którego prawdopodobnie usunął piętnastego września. Albo nie, albo dodadzą na zawsze. Zobaczymy. Nucleus. O, voice acting jest. Wow. Dobra, to ja biorę scouta, bo to jest chyba najlepsza klasa, jaką możesz wziąć na to. Zobaczmy, gdzie... O! Saxton Hale, zobaczmy. Ma animację. Nie, wydaje mi się, że to jest zbyt dopracowane, żeby oni to usunęli piętnastego września. Ale zobaczymy. No, ale to są w mordę. O, ale kurde, co on robi? Jestem ciekawy, jak tutaj na oficjalnych serwerach losuje osobę, która jest Sextonem. Jezusie kochany. Nie wiem, on ma dosłownie dwa tysiące H P i on się boi podjechać inżyniera? A nie, wydaje mi się, że po prostu granie Saxtonem jest easy peasy, bo dosłownie masz tyle H P. Z-, zostało ich co, dwóch? Trzech? O, tu jest punkt do przejęcia. Co się stanie, jak przejmie punkt? Saxton wygra? Czy nie wiem, H P mu się odnowi? Zobaczymy. A wygra po prostu. Dobra, zobaczymy, o co tutaj chodzi. Ma dwanaście tysięcy dwieście H P. O kurde. <laughs> Nie, wydaje mi się, że najlepsza klasa tutaj to jest dosłownie scout, bo jesteś szybki, możesz uciec. Nie wiem, albo jeszcze inżynierami możesz dosłownie zbudować jakiegoś sentry nesta. Nie, wydaje mi się, że scout to jest dosłownie najlepszy. Jestem ciekawy, czy jak oni dodadzą już ten tryb tak na zawsze i nie usuną go piętnastego września, to czy ten tryb y, będzie aktualizowany. Czy będą dodawać na przykład różnych bossów? Bo ten tryb jest w stu procentach, z tego co wiem, z-, zrobiony przez community. Tutaj Valve chyba nic nie zrobił. No oczywiście Saxton Hale, ale ogólnie tak, żeby z-, zintegrować go z grą, on jest zrobiony przez community, z tego co wiem. Więc ja jestem ciekawy, czy to będzie coś takiego, że to będzie aktualizowane też przez community, bo już i tak ta gra jest aktualiz-, aktualizowana przez społeczność tak naprawdę, a nie przez Valve. E, patrz na skrzynki, patrz na drwiny, to wszystko dodaje community. Jestem ciekawy, czy ten Saxton Hale tryb będzie aktualizowany, na przykład więcej bossów, albo więcej map, coś takiego. Jak na razie chyba Saxton jest jedynym bossem. I fajnie by było, gdyby został ten tryb oficjalnie w grze, bo jest dość ciekawy. On tam po prostu kampi. O, backstaby dostaje. Naprawdę fajnie by było, gdyby ten tryb dodali na zawsze i na przykład ak-, y, community mogło aktualizować ten tryb i na przykład co letni event na przykład będzie update do tego trybu. To by było nawet spoko. Co oni robią? Oni tam na lampę próbują wskoczyć. A jak oni skaczą tam na górę? Słucham? Ło? Co to jest? Za dziwna mechanika jakaś. Ja sam chyba zostałem.
O, w mordę! Ho! Easy! <laughs> one v one, łatwo. Ja powinienem teraz Saxtonem zostać, bo go zabiję, nie? Okej, to nie wiem, jak to działa. O kurde. Nie, nie, nie! Nie! Ja chciałbym spróbować na przykład, nie wiem, szpiegiem zagrać. Nie pytajcie, co to za loadout, dobra, udawajcie, że go nie widzicie. Kunai krętaczu by było dobre, grzechotnik i wydaje mi się, że Dead Ringer, tak się chyba gra. Ja bym chciał wiedzieć, skąd on przychodzi, to naprawdę pomogło mi. O, w mordę! Dobra, ja bym teraz poczekał, aż Kunai mi się zregeneruje, bo on trochę bije. Ja bym chciał go dziabnąć z Kunai i zobaczyć, ile H P dostanę za to. Czy ja sam zostałem? Ja sam zostałem. Nie, chyba zbackstabowanie go jest dosłownie, to graniczy z cudem. O kurde. Dobra, nie, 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 nie chcę umierać aż. Kur... Czemu ten typ znowu jest? Drugi raz z rzędu jest. Ja też chcę. Mogę zmienić team? Nie. No jak to działa? Kolejny bot. Ja jestem ciekawy, co by się stało, gdyby jakiś bot dosłownie ten nie był skikowany, stałby się Saxtonem. Co wtedy? <laughs> Widziałem, jak niektórzy grają tutaj Demonite'ami, tylko że e, prawie Zatoichi. Prawie Zatoichi działa w ten sposób, że jak zabijesz wroga, odzyskujesz zdrowie, ale tutaj chyba to jest zmienione z tego, co ja widziałem. I dostajesz po prostu zdrowie, jak go uderzysz. To jest dość ciekawe, chciałem wypróbować to. Okej, nie dostaję H P. Zostałem oskamowany. Czemu ja szarży nie mogę zrobić? Czekaj, co? Tarczy nie mam na sobie, co się stało? Nie mam tarczy szarży. Gdzie ona jest? E? Mam wybraną na klasie, patrz. Co jest? To to jest G G tak naprawdę, nie wiem, zbagowało się. Dobra, nie wiem, idę go klepać, tak zginę. Nice. No nie wiem, coś się pobagowało, tarcza mi zniknęła. A bez tarczy to, to bez sensu jest. A heavy, na przykład z Nataszą. Hmm? Dosłownie gośnik ma super... On jest drugi raz już Saxton Hale'em. Czemu ja nie mogę być? Halo, jak to działa? Puh! Gdzie on jest? Zniknął, wyparował, nie ma go. O nie! Dobra, easy, <laughs> matko. No i dobra, zabiłem go. Mogę zostać Saxtonem? Bo zabiłem go już dwa razy dzisiaj. Mogę nim zostać? Please. Ha! Ten typ już jest znowu drugi raz! Dobra, mogę zostać Saxtonem? Jak to teraz nie będę, to dosłownie wychodzę i nie wiem, szukam w necie, jak zostać nim.
Halo? Ja muszę wybrać tutaj tryb bądź Saxtonem, jak szukam meczu, czy co? W ogóle na inną mapę pójdę, bo zauważyłem, że się nie zmienia. Jak grasz versus Saxton Hale'a, to mapa się nie zmienia. Co jest dość też zabawne. Warto o tym pamiętać. Zobaczymy te inne. Distillery. Sprawdźmy. Gra się skraszowała. Dobry znak. Robi się gorąco! O nie. Nie. Bierzesz go, Pyro. Dasz radę. Mm. Jezus Maria, Saxton robiący kozacki kop. Czemu on tipozuje? <laughs> Czemu on tipozuje? Wait a minute. <laughs> Czemu on tipoza robi? Czemu on tipoza robi? O co chodzi? Jak zostać Saxtonem? Nie da się, dosłownie chyba się nie da. Dobra, proszę, koniec meczu. Mogę zostać? Jestem pierwszy w tabeli, please. Please. Nie wiem, wychodzę, nie, gram już dosłownie półtorej godziny i nie byłem Saxtonem ani razu. Nie wiem, o co z tym chodzi, nie mam czasu, chcę porobić jeszcze coś innego dzisiaj. Fajnie, że dodali ten tryb, naprawdę super, ale ja chciałem Saxtonem zagrać na filmiku, ale chyba tego nie zrobię. A więc tak, nie wiem, ja się z wami żegnam, fajny tryb. Trochę pobagowany, ale może być. <laughs> Do zobaczenia.